Początek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego to bardzo ciekawe otwarcie na rynku nieruchomości. Trzeba powiedzieć, że budownictwo mieszkaniowe ruszyło i niektórym może się wydawać, że ruszyło wręcz z kopyta, bo na przykład deweloperzy rozpoczęli w dwóch pierwszych miesiącach ponad dwieście procent budów więcej niż w analogicznym okresie roku poprzedniego. I to byłaby wspaniała informacja. Oczywiście złą informacją jest to, że mieszkań oddanych do użytkowania według danych GUS było tylko osiemdziesiąt osiem i trzy dziesiąte procent tego, co w analogicznym okresie roku poprzedniego, ale to też specjalnie nie dziwi, a poza tym te mieszkania oddane do użytkowania to już przyszłość. Ciekawi nas również, co robi Ministerstwo Rozwoju i Technologii, bo ono ma ogromny wpływ na nasze budownictwo. I w tej audycji przedstawię Wam właśnie ten wykres, który za chwilę zobaczycie w zupełnie lepszej, bardziej widocznej formie, ale jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, no to po pierwsze subskrybuj nasz kanał, po drugie pisz nam w komentarzach propozycje nowych tematów. Zapraszam do wspierania, bo wspierający ten kanał zawsze dostają trochę więcej treści, a w dodatku zapraszam również na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie nasze audycje znajdziesz z większą ilością wykresów oraz z większą ilością komentarzy, bo tam znajdziesz po prostu więcej treści niż jest to możliwe do zamieszczenia na kanale YouTube. I najpierw w tej audycji pokażę Wam dane o sukcesach budownictwa mieszkaniowego albo jego porażkach, a potem przedstawię to, co robi aktualnie ministerstwo. Zacznijmy od danych na temat postępów budownictwa mieszkaniowego na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zanim omówię ten wykres, to powiem Wam kilka informacji takich zbiorczych. No po pierwsze, jak powiedziałem już wcześniej, liczba oddanych mieszkań tylko osiemdziesiąt osiem i trzy dziesiąte procent tego, co było w analogicznym okresie poprzedniego roku, czyli w styczniu, lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nie ma się tym, co prawda, przej-, powodu przejmować, dlatego że te oddane mieszkania po prostu są mniejsze, bo kiedyś było mniejsze budownictwo, mniej rozpoczynano budów, co zresztą widać na tym wykresie i po prostu nadszedł czas na oddawanie mniejszej ilości mieszkań. Te mieszkania są już zresztą bardzo często dawno sprzedane, jeżeli chodzi o to, co wytwarzali deweloperzy. Nie ma powodów do paniki. Jeżeli chodzi natomiast o projekty, i to jest też ciekawe, Pozwolenia na budowę, czyli te projekty, które zaczynają się, które mogą się zacząć, czy też zgłoszenia nowych budów w indywidualnym budownictwie teraz na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego sto czternaście i siedem dziesiątych procent więcej tego, co było w zeszłym roku, a w przypadku budownictwa deweloperskiego aż sto czterdzieści dwa procent. Ale co jest ciekawe, to jeżeli chodzi o liczbę mieszkań, których budowę rozpoczęto indywidualnie, sto dwadzieścia pięć procent tego, co w roku poprzednim. Natomiast u deweloperów dwieście jedenaście procent i to wydaje się po prostu sukcesem niezwykłym, ale przyjrzyjmy się dokładnie temu wykresowi i tutaj pozwolę sobie wytłumaczyć, co ten wykres dokładnie oznacza. Linia ta, na której widzisz ten łamaniec i te kropki w różnych kolorach, to jest linia pokazująca ilość, czy też liczbę rozpoczynanych budów w danym okresie. I kropkami są kolejne dwunastomiesięczne okresy policzone. Te czerwone strzałki na dole to pokazują jak gdyby kierunek. W dwa tysiące dwudziestym trzecim powoli, powoli i w dwa tysiące dwudziestym czwartym, jak powiedziałem, to są dwunastookresy miesięczne, a nie okresy roczne, mamy do czynienia z powolnym wzrostem, ale jak powie-, jeżeli powiedziałem, że ten wzrost obecnie rozpoczynanych budów jest ponad dwieście procent w przypadku deweloperów, to spójrzcie się na te takie czerwone, cienkie kreseczki. One pokazują stycznie i lute lat poprzednich i roku obecnego. No i widzimy, że powiedzmy sobie szczerze, w dwa tysiące dwudziestym trzecim styczeń i luty to było dno dna. Nie trudno się było od tego dna odbić. Fakt, budujemy więcej, ale pamiętajmy, odbiliśmy się od dna i na przykład trudno powiedzieć, że zaczęliśmy budów nagle więcej niż na przykład w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Te niebieskie takie strzałki cienkie na górze pokazują trend w zdobywaniu pozwoleń, czy też zgłaszaniu nowych budów. A w ogóle ta linia, która odpowiada za te nowe budowy, to jest ta linia zielona i zauważmy, pewną prawidłowość. Jak łatwo się zorientujecie, ta łamana linia zielona wyprzedza tę kropkowaną linię pokazującą nowe budowy, rozpoczynanie nowych budów, no bo to jest oczywiste. Najpierw trzeba dostać pozwolenie, albo najpierw trzeba zgłosić budowę, a potem dopiero można wejść na plac budowy i zacząć budowę. No, poza tym projekt można sobie załatwiać, pozwolenie, a budowa zaczyna się później ze względu chociażby na klimat, który panuje w Polsce. Ale jak zauważycie, nie wszystkie pozwolenia i nie wszystkie zgłoszenia budów potem owocują rozpoczęciem, faktycznym rozpoczęciem budowy. To jest jedna sprawa istotna, ale te też pozwolenia i ten trend w tych pozwoleniach, zdobywaniu pozwoleń, pokazuje nam, co może być w przyszłości na budowach. I też widzimy, że rosło, potem stabilizacja, potem spadek, czyli nie aż dwa lata spadku, jak to było w przypadku rozpoczynania ich budów. No i obecnie mamy do czynienia, jak widać, z właściwie stabilizacją. Nie ma jakiegoś szturmu na nowe budowy. Dlaczego nie ma szturmu na te nowe budowy? No bo rozpoczynający te budowy boją się przyszłych kosztów. Nie są pewni, jak sobie poradzą z tymi kosztami, jakie będzie kredytowanie. Stopy procentowe obecnie są dość wysokie. To wszystko powoduje taką lekką wstrzemięźliwość w wstrzymywaniu, w rozpoczynaniu budów, ale trzeba jednak zaznaczyć, jest lepiej, jest trochę lepiej niż było, ale też ci właśnie budujący, ci deweloperzy czekają na przykład na to, czy wejdzie w życie zapowiadany bardzo szumnie przez koalicję rządową w trakcie wyborów i nawet trochę później program kredytu zero procent. No i żeby zobaczyć sobie, co robi rząd, to najlepiej jest wejść po prostu na stronę Ministerstwa Rozwoju i Technologii i tam zobaczyć to, czym zajmuje się rząd. Zapraszam na ten przegląd. Jeżeli interesuje nas oczywiście ten rynek nieruchomości i co robi ministerstwo, to z pewnością warto zajrzeć na stronę ministerstwa i widzimy, że Ministerstwo Rozwoju i Technologii zajmuje się kosmiczną karierą młodych Polaków w Europejskiej Agencji Kosmicznej. Nigdzie nie latamy, ale karierę będziemy rozwijać. Oczywiście wakacje składkowe, jest zgoda Rady Ministrów. Ja bardzo czekam nie tylko na wakacje składkowe, ale także kiedy składka zdrowotna nie będzie kolejnym podatkiem. Chciałbym też zobaczyć podniesione progi podatkowe, pewnie jak każdy. No cóż, ale co robimy w dziedzinie rozwoju rynku nieruchomości, bo przecież to jest tematem naszego kanału. No i widzimy, że piątego marca minister Krzysztof Kukucki był na kongresie mieszkaniowym, gdzie zresztą miał okazję pochwalić się naszym planem budownictwa socjalnego. Czy to budownictwo socjalne uratuje rynek nieruchomości? Zależy, ile tych nieruchomości będzie w Polsce budowanych. Szczerze mówiąc, myślę, że budownictwo takie państwowe nie sprawdziło się wiele razy. I w ogóle to, co państwowe, sprawdza się dość nie najlepiej, bo jeżeli porównamy to, jakie mam usługi lekarskie, jakie mój pies ma usługi weterynarza i jakie mam usługi od stomatologa, to weterynarz i stomatolog, którzy są prywatni, zapewniają doskonały dostęp do tych usług, a służba zdrowia, sami wiecie pewnie, jak wygląda. Mam nadzieję zresztą, że nie wiecie, bo po co macie chorować. piętnastego lutego Społeczne Agencje Najmu, nabór dla gmin i o tym temacie będzie zresztą oddzielna audycja z kimś, kto bada te, te agencje najmu naukowo. Dowiemy się, czy to w ogóle jest dobry program, chociaż program to nie jest tego rządu, tylko Społeczne Agencje Najmu powstały za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Konsultacje inwestycji w ramach reformy programu przestrzennego. Bardzo dobrze, trzeba konsultować takie inwestycje. Ale ja tutaj chcę odnaleźć to, co wszyscy oczekują, czyli kredyt zero procent. Gdzie jest ten obiecany kredyt zero procent? Przewijamy sobie strony i nie bardzo widzimy informacji o kredycie zero procent. To już jest czwarta strona ministerstwa. Szukamy dalej cierpliwie. No, nie widać, nie widać, nie widać. I wreszcie na piątej stronie ministerstwa dowiemy się, że po pierwsze pracujemy nad założeniami wakacji od ZUS, które teraz weszły już podobno pod obradę Rady Ministrów, ale powiedziałbym bez jakiegoś specjalnego szczęścia i wreszcie widzimy, że czwartego stycznia Warszawa. Finalizujemy pracę nad następcą bezpiecznego kredytu dwa procent. Szczerze mówiąc, wchodzę na tą stronę i ja tu nie widzę żadnej finalizacji, bo to, co wszyscy widzieliśmy do tej pory, te kryteria, to wszystko, co ja opowiadałem Wam na różnych stronach, działa do tej pory. W międzyczasie mieliśmy wypowiedzi ministra, wiceministra, pana Kukuckiego, który mówił, że kryteria zostaną zaostrzone, bo ten kredyt będzie przyznawany osobom, które są na skraju zdolności kredytowej. Ja uprzejmie się pytam, co to jest ten skraj zdolności kredytowej? To znaczy, jak duże mieszkanie chcę kupić, że jestem na skraju tej zdolności kredytowej, albo jeszcze trudniej, gdzie ja to mieszkanie chcę kupić? No bo przecież wiemy, że różnice cen między Warszawą czy tymi najdroższymi miastami, Krakowem potwornie drogim, którym potwornie zdrożał, a mniejszymi miejscowościami są ogromne. I jeżeli w jednej miejscowości jesteś na skraju zdolności kredytowej, to w drugiej możesz czuć się wręcz, no w cudzysłowie powiem to, bogaczem. Krótko mówiąc, dokąd zmierzamy? Podobno ma przed Wielkanocą być ogłoszony nowy program, czy też właściwie jego modyfikacja, założenia i program ma być już taki bardziej wdrażany. Czekam na to z utęsknieniem, tak samo pewnie jak wy czekacie. Ja bym chciał, żeby kiedyś politycy wszelkiej maści, nie tylko obecnej koalicji, ale wszelcy politycy, którzy są u władzy, żeby zastąpili słowa czynami, bo to byłoby fajne. Jeżeli kredyt zero procent, tak jak był obiecany, wszedłby w życie, z pewnością oddziaływałoby na rynek. I na przykład ja mam znajomych, którzy bardzo chętnie sprzedaliby w ramach tego kredytu zero procent ich mieszkanie. Dlaczego? Bo zgodnie z tymi założeniami, które widzimy na stronie tego kredytu, ich mieszkanie akurat pasuje dla tych osób, które mogą dostać zero procent kredytu i dla tych osób, które zarabiają trzydzieści trzy tysiące miesięcznie brutto i mają jeszcze trójkę dzieci, bo oni mogliby sprzedać mieszkanie i to swoje mieszkanie, które mają, i kupić to mieszkanie od moich znajomych. Nawet pośrednik, który dotarł do nich i ma im sprzedawać to mieszkanie, zasugerował, że to mieszkanie kupi dzisiaj tylko albo flipper, który przerobi ich mieszkanie na takie norki i z czterech pokoi zrobi tam pokoi dwanaście, i zapłaci im wtedy dobrą cenę, albo może ktoś, kto właśnie dzięki temu kredytowi zero procent będzie miał więcej pieniędzy, będzie mógł sprzedać swoje mieszkanie mniejsze, kupić ich większe mieszkanie i zalecił im czekać na tego następcę bezpiecznego kredytu dwa procent, który już zdążył podbić ceny mieszkań, który się nazywa kredytem zero procent. Zobaczymy, jak będzie. Jeżeli interesuje Ciebie rynek obrotu nieruchomościami, trendy, zmiany prawa, subskrybuj nasz kanał. W najbliższych audycjach dowiesz się o tym, czy i jak ewentualnie można wynająć swoje mieszkanie i nie płacić legalnie, podkreślam, od tego podatku dochodowego. Zapewne dowiesz się również o tym, jak można dzielić nieruchomość zupełnie niezależnie od współudziałów, od, y, proporcji udziałów we współwłasności. Zapraszam Was do sugerowania nam w audycji nowych tematów, do subskrybowania tego kanału, do wspierania nas, bo wspierający dostają więcej, i do zaglądania na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziesz kursy również online o obrocie nieruchomościami, ale także te audycje wzbogacone o dodatkowe informacje i o takie wykresy w lepszej, stabilnej formie, łatwiejszej do oglądania niż można to osiągnąć oglądając film na kanale YouTube. Cześć, trzymajcie się!